W ten weekend mieliśmy piękną pogodę, wzięliśmy sto dwadzieścia pięć i pojechaliśmy do Cinka, żeby pokazał nam swoje okolice. I najciekawsze w tej historii jest to, że ja jeździłem Junakiem sto dwadzieścia pięć Racer i się nic nie stało. Uwierzylibyście? <laughs> Ta pomarańczowa strzała to odświeżony model na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Jest to motocykl w klasie sto dwadzieścia pięć i można nim jeździć na prawo jazdy kategorii B, posiadając je dłużej niż trzy lata. Motocykl zmienił się delikatnie wizualnie i zmienił się również silnik. Mamy tu jednocylindrową jednostkę o pojemności stu dwudziestu czterech centymetrów i mocy niecałych jedenastu koni. Waga motocykla to sto piętnaście kilogramów na sucho. W wyglądzie względem poprzednika zmienił się między innymi błotnik, został on delikatnie przeprojektowany i zmienił się również bak. Urósł z siedemnastu litrów do dwudziestu litrów. Dzięki temu motocykl zyskał na wyglądzie pod względem tego, że stał się delikatnie większy. Druga zmiana względem modelu przedliftowego to silnik, który mocowo nie urósł, ale został przystosowany do nowych norm spalania Euro pięć. Znajdziemy tutaj jedenaście koni, które do miasta sprawdzają się naprawdę idealnie. Jednak kiedy wyjeżdżamy poza miasto, potrzebujemy, żeby motocykl pojechał z większą prędkością. Należy przyciągać motocykl na obrotach pod czerwone pole. I wtedy na każdym biegu jedynka, osiem, dziewięć tysięcy, dwójka, osiem, dziewięć tysięcy i motocykl naprawdę bez problemu dobija do prędkości dziewięćdziesięciu, dziewięćdziesięciu pięciu, a nawet udało się nim pojechać sto dziesięć, przynajmniej tyle wskazywał prędkościomierz. Mamy tutaj wałek wyrównoważający, który wpływa na to, że sam silnik za dużo wibracji nie daje. Znajdziemy je dopiero w okolicy ośmiu, dziewięciu tysięcy, kiedy motocykl wkręca się na te najwyższe obroty i zaczynają nam lekko drżeć podnóżki. W dłuższej podróży nie wpływa to na jakikolwiek dyskomfort. Całe oświetlenie poza główną lampą to L E D. Wprowadzając odświeżoną wersję, Junak mógł również główną lampę zmienić na LEDową. Moim zdaniem nie są to jakieś duże koszty, a bardzo by pozytywnie wpłynęło na odbiór tego motocykla. Bardzo fajny w tym sprzęcie jest kokpit, który przede wszystkim jest bardzo prosty i informacje takie jak obroty, jak prędkość, jak wskaźnik paliwa czy wrzucony bieg są bardzo dobrze widoczne, ale ikonki, które mamy w górnej części tego kokpitu, czyli wrzucony neutralny bieg czy awaria silnika, niestety są za przyciemnioną szybką i czasami ich po prostu nie widać. Najgorzej jest, kiedy w kasku spuścimy blendę, to tego praktycznie już w ogóle nie widać. Chłopaki cały czas się ze mnie śmiali, że miałem uruchomiony kierunkowskaz, ponieważ przycisk od kierunkowskazu też nie jest najlepszej jakości i dodatkowo to, że nie widzimy na tym wskaźniku, że kierunkowskazy mamy uruchomione, powodują to, że bardzo często ich nie wyłączamy.
Układ hamulcowy znajdziemy tutaj C B S, jest to system wspomagający kierowcę. Jest on wymagany przez przepisy Unii Europejskiej. Działa on w taki sposób, że kiedy wduszamy dźwignię hamulca, to działa nam zarówno przedni, jak i tylni hamulec, a nie tylko ten, od którego wciskamy daną dźwignię. Zarówno z przodu, jak i z tyłu znajdziemy tarczę. Z przodu mamy trzytłoczkowy zacisk, więc jak na taki sprzęt to całkiem sporo. Z tyłu mamy jednotłoczkowy zacisk. Jeśli chodzi o hamulce, bez problemu pomogą nam zatrzymać się na światłach czy w jakiejś tam awaryjnej sytuacji. W przypadku zawieszenia z przodu znajdziemy klasyczny teleskopowy widelec. Z tyłu mamy dwie sprężyny i obie są regulowane, jeśli mówimy o napięciu wstępnym. Samo zawieszenie pod moją wagę, powiem szczerze, było bardzo takie wypośrodkowane pomiędzy komfortem a tym, że faktycznie wybierało na dziurach. Wczoraj troszkę pojeździliśmy faktycznie po takich gorszych drogach, więc pod tym względem jest tutaj naprawdę dobrze. Na motocyklu jesteśmy bardzo wyprostowani, więc też przy dłuższych trasach pozycja nie jest męcząca. Coś, co dla mnie zawsze jest ważne, to wygodna kanapa. Tutaj ogólnie kanapa jest lekko twarda, ale nie czujemy dyskomfortu. Kiedy patrzymy na motocykl, to nie odnosimy takiego wrażenia, że faktycznie jest to mała maszyna. Jednak w momencie, kiedy usiądziemy na ten motocykl, to zarówno dość wąska kierownica i dość wąska talia tego motocykla sprawia, że czujemy się, jakbyśmy jechali faktycznie na jakiejś małej maszynie, czy jak to się niektórzy śmieją, na rowerze. Racer wyposażony jest w elektryczny rozrusznik, ale oprócz tego mamy jeszcze możliwość odpalania go z kopki. Przy tej kopce jest <laughs> jedna sprawa, że niestety, ale podnóżek kierowcy przeszkadza nam w tym, żeby motocykl odpalić z kopki, bo kiedy, jak widzicie, się blokuje. O, pyk. Jak już jesteśmy przy odpalaniu motocykla, kiedy motocykl przyszedł do nas do redakcji, oczywiście każdy z motocykli jest sprawdzany, wszyscy siadają, chcą sobie odpalić. No i tak samo było w przypadku Junaka. Cyk, odkręciliśmy kluczyk. Nie chce odpalić. Raz, drugi, trzeci, jedna, druga osoba, każdy sprawdza, może o coś tu chodzi i tak dalej. E, się okazało, że motocykl ma po prostu blokadę położenia nóżki. Kiedy jest ona wyciągnięta, to motocykl nie odpali. To niezależnie, czy mamy wrzucony neutralny bieg, czy mamy wrzucony jedynkę czy dwójkę, tak jak to bywa w motocyklach. E, tutaj, kiedy mamy po prostu nóżkę wyciągniętą, to Junaka nie odpalimy. E, mamy tutaj tylko pięć biegów e, i są one dość długie. Sama skrzynia, jeśli chodzi o szukanie neutralnego biegu, to kiedy się zatrzymamy, to możemy go nie znaleźć, więc zanim się zatrzymamy, dwójki wrzucimy na neutral. Nie róbmy tego na postoju, lepiej sobie taki nawyk po prostu tutaj wyrobić. Będziemy mieli dużo prostsze życie z tym motocyklem. I jeszcze jeden fajny element, który może pomóc nam w mieście. Coś, czego nie znajdziemy dzisiaj w droższych maszynach nawet.
to nóżka centralna, która ułatwia nam przede wszystkim parkowanie w jakichś wąskich miejscach i dwa, że dzięki nóżce centralnej możemy go nawet na jakimś niepewnym podłożu postawić i motocykl będzie stał. Kolorystyka tego motocykla, tutaj akurat mamy pomarańczowy z czarnym, występuje jeszcze w wersji zielony z czarnym a la Kawasaki oraz biały z czerwonym. I na pierwszy rzut oka, kiedy patrzymy na ten motocykl, mamy wrażenie, że jest to Chińczyk. Widać, że troszkę tańszy, troszkę mniejszy, troszkę słabszy, ale kiedy podchodzimy do tego motocykla i zaczynamy się mu przyglądać, zaczynamy patrzeć na różne elementy tego sprzętu, to się okazuje, że jest on wykonany całkiem dobrze. Jak na kwotę, którą za ten motocykl kładziemy, niecałe dziewięć tysięcy, to jest zadbane o to, żeby się wszystko spinało. Z takich elementów, które mi na przykład się rzucają w oczy, akurat właśnie w takim chińskim motocyklu, to pług. W większości Chinoli tego nie znajdziemy i to powoduje, że ten motocykl nabiera trochę fajniejszych kształtów. Oprócz tego elementy kolorystyczne, takie drobnostki jak czarne klamki, a nie po prostu srebrne, metalowe, lusterka, które naprawdę są duże i wszystko w nich dobrze widać. Kapa silnika, która nie jest po prostu smutno szara, tylko ma taki kolor złotawy i inne elementy w tym motocyklu do tego nawiązują. Więc widać, że Junak stwierdził, że słuchajcie, ale na ten motocykl będą ludzie patrzeć i niektórzy nawet może będą kupować go oczami i te wszystkie elementy mogą spowodować to, że ten motocykl nie będzie wyglądał jak tani, prosty Chińczyk. Bardzo często w komentarzach piszecie, że jak to jest, że jeżdżąc większymi motocyklami dobrze się bawicie jadąc sto dwudziestką piątką. Kiedy jedziemy w więcej osób, każda z tych osób jedzie sto dwudziestką piątką, każdy z nas ma interkom i jedziemy w fajne miejsce, to tak naprawdę pojemność trochę odchodzi na drugi plan, bo mamy tutaj więcej pewności, ta moc jest mniejsza i to wpływa na to, że po prostu na tych motocyklach się można świetnie bawić, ale trzeba to robić z fajną ekipą.
Ja bym jeszcze dodał tą historię Danona. W sumie Danon mógłby to powiedzieć.
To chodź i powiedz. No to powiedz, co chcesz powiedzieć.
Super się bawiłem, nie mogli mi uciec i dzięki temu, że nie mogli mi uciec, to ja mogłem z nimi się przejechać i przeżyć super przygodę.
I się pobawić. Więc
I się pobawić, i się nauczyć wielu rzeczy.
tak.
Jaka jest złota zasada?
Jaka jest złota zasada?
<laughs> W gaz, no.
Pizdę i na gaz. Więc nie ma znaczenia, czy w ekipie są doświadczeni rajderzy, którzy jeżdżą już od bardzo, bardzo dawna, czy jest też świeża, nowa osoba, bo po prostu można się dobrze bawić i można się dużo nauczyć. Możemy w takich motocyklach doszukiwać się braku jakości, możemy doszukiwać się wad w postaci kopki, która nie do końca jest zrobiona tak, jak powinna, skrzyni biegów, która nie zawsze działa tak, jakbyśmy chcieli, czy wskaźników, które można by dopracować i byłoby naprawdę dobrze. Ale pamiętajmy o tym, że jest to naprawdę tani motocykl, Cena osiem tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jest to motocykl, który ma dwudziestolitrowy bak i przy spalaniu dwa, dwa i pół litra, dobra, w porywach trzy, jak naprawdę tutaj, e, na manetce będziemy wisieć, zrobimy kilkaset ładnych kilometrów. I mamy tutaj maszynę, która jest lekka, która jest zwinna, idealnie nada się do miasta, dzięki niej sporo zaoszczędzimy, ale też od czasu do czasu, jeśli mamy ekipę, wypadniemy gdzieś za miasto, pojeździmy, świetnie się pobawimy i myślę, że nie była to ostatnia jazda. Nie, Cinek? Dasz się jeszcze namówić? Następnym razem będą skutery.
Zastanowię się.
Można się zacząć zastanawiać, skąd się wzięła nazwa Racer, ponieważ motocykl ani nie wygląda na sportowy, ani w klasie sto dwadzieścia pięć nie jeździ jak sportowy. Ja osobiście na przykład tą nazwę zmieniłbym na City i myślę, że dużo bardziej by pasowała do tej maszyny.
No, powinno być po polsku. Junak miasto.